Gdy zapadał już zmierzch. I wtedy stary banker tak do nas rzekł: spokojnie do koi wypocząć, ja wiem. Jutro po lewej pojawią już się. O piątej nad ranem obudził nas człowieka na topie, tam dmucha deszcz i smers. A z dołu ryk drugi, no gdzie one są? Dwa rumby po lewej i trzy mile stąd. All hands on deck i tłukot i krzyk. Tablety do łodzi, nie leni się nikt. Odważnie i żywo do brasów, do rej. Obracaj w dół łodzie, rollway, rollway. Dech trafił i cielsko zapadło się w głąb. Wybierając linę, nagle zbrakło nam już rąk. Wypłynął krwią, żygnął, za dał się wziąć. Chwyciliśmy haki, by płetwy mu ciąć. Przy burtach na gajach ciągnęliśmy tran. Rekiny szalały we krwi z jego ran.
Heja!
A każdy się zwijał i robił za trzech. No i wyszło nam lepiej niż pięćset na łeb. I w starym tam bez pohulamy, że hej. Mam pannę, ja też ze dwie setki dam jej. Niech ma kiedy forsę przekulasz do cna.
To jest ekstra teraz.
Znów na wieloryby.